Jesteśmy zespołem kardiologów, który stworzył nowoczesną platformę telemedycyny kardiologicznej doktor E K G. Naszym celem jest zapewnienie najlepszej opieki kardiologicznej dla pacjentów poprzez wykorzystanie nowoczesnych technologii telemedycznych. Jak zostać naszym partnerem medycznym? Kładziemy duży nacisk na jakość i dostępność diagnostyki kardiologicznej, a w szczególności badaniach holterem E K G, holterem ciśnieniowym i badaniu bezdechu sennego w domu pacjenta, bez potrzeby wizyty w placówce medycznej. Opisujemy badania E K G online i prowadzimy telekonsultacje kardiologiczne. Rozumiemy, jak ważne jest wsparcie placówek medycznych. Dlatego oferujemy kompleksowe usługi, które wzbogacą Twoją ofertę o nowoczesne rozwiązania z zakresu diagnostyki i monitoringu kardiologicznego. To nie tylko krok naprzód w opiece nad pacjentem, ale również dodatkowe źródło przychodów dla Twojej placówki i korzyści dla Twoich pacjentów. Współpraca z nami to nie tylko dostęp do zaawansowanych technologii. To również brak dodatkowych kosztów związanych z zakupem urządzeń, ich serwisowaniem czy ubezpieczeniem. Zapewniamy wszystko, co jest potrzebne naszemu partnerowi medycznemu do wykonywania badań. Chcemy, aby współpraca była łatwa i efektywna. Dlatego nasz zespół zajmuje się nie tylko dostarczeniem sprzętu, ale również szkoleniem personelu partnera medycznego. Zapewniamy stałe wsparcie merytoryczne i techniczne, aby nasz partner mógł skupić się na tym, co najważniejsze, opiece nad pacjentami. Chcemy, aby każdy pacjent miał dostęp do najlepszej możliwej opieki kardiologicznej. Poprzez naszą współpracę nie tylko podnosimy standard świadczonych usług, ale również mamy realny wpływ na poprawę zdrowia i życia wielu ludzi. Jeśli jesteś lekarzem rodzinnym lub lekarzem specjalistą, prowadzisz centrum medyczne, szpital czy przychodnię, prowadzisz praktykę pielęgniarską lub praktykę położnych, pracujesz w firmie ubezpieczeniowej, prowadzisz dom opieki lub jesteś pracodawcą, to nasza oferta jest dla Ciebie. Dołącz do nas i wspólnie zmieniajmy oblicze opieki kardiologicznej w Polsce. Zachęcamy do kontaktu z nami, aby dowiedzieć się więcej o możliwościach współpracy. Razem możemy więcej.